Hej, hej, hej! Siemaneczko ludzie, tu wasz Kichalik jeden, a to jest kolejny odcinek, trzeci już z y, D C Universe. E, a dlaczego tutaj zaczynamy? Dlaczego, dlaczego, zapytacie dlaczego? Po prostu zacząłem w dość e, niefortunnym miejscu. W naprawdę niefortunnym miejscu. Em, no i musiałem się, że tak powiem, ewakuować. No bo no cóż, siłą rzeczy no musiałem. No pi, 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 strzelaj. No, no, no. Niuhu, dobra, nieważne. Y, mamy, mamy zniszczyć y, akumulatory Brainiaca. No dobra, no i, i, i stransportować, okej. Dobra. No lol, aż tutaj. Shit. Stąd aż muszę lecieć. No dobra, nieważne. Spartoliłem to. Dobra. To mi się ładuje, to dobrze. Nie tnij mi się, chamski łbie. No, rozdupcymy kogoś może przy okazji. W międzyczasie, o, na przykład jego. Oh yeah. Boom. Boom. Pajac. A to będzie chyba jakieś oddzielne zadanie, z tego co pamiętam. Ale dobra. Rozwaliliśmy sobie go i, i lecimy. I, i oj, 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 oj. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Ja do kurde, ile tam jest tych. Lol. O, Batman nawet tam krzyczy. O, pom, znaczy to ci o Batmana, ta latarnia, oj, oj. Straszne. Mamy latarnię Batmana, wow. Find the bad signal, okej. Znalazłem sygnał Batmana, ale tak lecę nie tu, gdzie trzeba. Jak zwykle. Mm, o, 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 o. Znajdźka. Dzisiaj nagrywam tak jak wrzuciłem e, Kroniki Riddicka, czyli dzisiaj jest środa. Tak, środa. E, to dzisiaj nagrywam ten odcinek. Jutro sobie go wyrenderuję na spokojnie i wrzucę. Będę miał część roboty z grzywki. A, a teraz jedziemy. Gramy dalej, gramy, gramy. O, właśnie tam. Dobra.
Gdzie ich mam przetransportować? Tu mam ich transportować. Okej. Okej. O, tu mam go rozwalić. Akumulator Brainiaca. Ło, kurde, co ty tu do mnie? Szmaciaku, ty. O, znajdźka. Bierzemy znajdźkę. Okej, mamy sobie, mamy znajdźkę.
Lois Lane reporting for Daily Planet Live.
Bierzemy tu. Bierzemy tu.
Look up in the sky. Is it a bird, a plane, or one of the new heroes and villains battling the Brainiac threat?
Dobra.
One thing is sure, even with the conflict between Superman and Lex Luthor, or Wonder Woman and Circe, the only enemy they all have in common is Brainiac.
A ich mamy pięciu. Ja już mam trzech, dobra. To jeszcze dwóch. Jeszcze dwóch i przy okazji postanowiłem nagrać ze względu na to, że lubię tą gierkę i lubię sobie w nią pykać.
More as the battle against
Nie, i teraz się muszę spieszyć, bo mnie zobaczyli. Chyba. Dobra. Kolejny i jeszcze jeden. Tak na spokojnie. Ja, zobaczył mnie, shit. No i mnie. Ty wredoto chamska. Dobra. O, już tylko mam zniszczyć te, te, te brainiakowe. Dobra, boom. I mam ich zniszczyć jeszcze dziesięciu. Boom. Dobra, łuk mam mocny, więc się nie martwię. Dobra. E, coś. A, nieważne, dobra. Później sobie sprawdzę. Hehe. Wow, jeszcze mnie złapał. Dobra, nieważne. Mm. Boom. Hia, hia, hia. Boom. I boom. Gierka, kurde, wciąga. Naprawdę jestem bardzo szczęśliwy, że gram w tą grę. Bo lubię po prostu się bawić w bycie superbohaterem. Tak, nie ma to jak spełniać dzieci, dziecięce marzenia. Akurat ja w, na początku mojej zabawy się bawiłem tym. Tak, collect item. No tak, chcę skolektować, nie? What the hell? Yeah, no thanks. Od trzydziestego to mi nic nie da, to mi nic nie da. Też mi to nic nie da. Fuck. Nie chcę tego, chcę.
E.
Connection lost.
Ups! Kochani, małe cięcie. E, internet mi wywaliło. Cięcie małe. E, dobrze, kochani, powróciłem. E, no cóż, miałem małe problemy z internetem, które musiałem... E, czyli po prostu musiałem poczekać, aż mi się połączy z powrotem dziad. O, no niestety, ale... No i mamy zadanie wykonane. Yeah. Complete.
Hang on.
Okej, mamy z tego co widziałem, tam nagrałem sześć minut.
Crucial information. Switching signals should facilitate.
Więc lecimy dalej. Dobra, visit Wayne Territory. Okej, no. Eliminate Brainiac Forces.
Ooh, made him mad. He's targeting all of my comm frequencies. Luckily, I know a few tricks. So get to Brainiac's ground zero. All those troops and ships, he'll start bottling any moment unless you stop him.
Dobra, nie wiem co mi to dało, ale... Okej. Eee, Promethium Key. Hmm. Aha, dobra, nieważne. Eee, to sobie załóżmy, to sobie skolektujmy. Collect. Collect. I collect. Okej. Okidoki. Dobra, i co ja tu mam? No, dobra, chyba czaję. Eee, aha, dobra, tu mam rozwalić ich. No i rozwalony. Ja w międzyczasie chyba to mam zniszczyć. A, tutaj mam. Dobra, nieważne, już wiem o co chodzi. Kurde. Nie dadzą mi spokojnie tego rozbroić, no. Spadaj, koleś. Dobra, roz... No. Rozwalaj to, no. A, dobra, już rozwalił. Ui. Boom. Szakalaka. Boom. No, ilu ich tu jest? Więcej was tu. Matka nie miała? Lol. Wow, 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 wow. Muszę to zrobić inaczej trochę.
Dobra, łykniemy. Okej. Wow, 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 wow. No cóż. Dobra. Rozwalony, rozwalony. Jest. Okej. Kolejny. Dobra. Rozwalony. Szybko, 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 szybko. Okej. Dobra. Destroy. Okej, Brainiaków mam teraz rozwalić tylko te. Spoko. No problem. Ja, dobra, jest problem, jeżeli mnie gonią. Mm. Co tu? Okej, no. Jak mam, to mam. Okej. I jeszcze jeden. Kurna, no nie da mi rozbroić tego. Co za szmata. Wow, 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 wow. Dobra. Nie, on mi to rozbroił. Shit. Fuck. Nie, to jest moje. God damn it. To już jest moje. Jest! Haha. Jeszcze jedno. Okej. Nie, rozwaliliśmy. Jej! Super, teraz musimy jeszcze tego pajaca rozdupcyć. No i mamy rozwalonego go. Dobra. J. Complete.
Nice aim. Those were the comm arrays messing with my signal.
Go to East. Aha, to continue mission. Dobra, idziemy dalej.
All systems go, and Brainiac doesn't even know what hit him.
Czyli idziemy do...
Head back to the safe house for a hero's welcome.
No, po prostu... No cóż. Ech, czyli musimy lecieć teraz do... O, znajdźkę mam. Hihi. Na stację policji. Znaczy na komisariat, Boże, na stację.
When you need information, you need it now. Gotham Now. What's the Joker's latest scheme of terror? Tune in to the Gotham Gazette's live broadcast with Vicki Vale for the news that affects Gotham.
Wii! Uhu! <laughs> Dobra, nieważne. A, no dobrze. Lecimy. A, do Gotham. Czy do tego.
To pewnie mam z kimś pogadać, znając życie. Haha, skąd ja wiedziałem to? Return to Officer Gallant. No okej.
Nice job. That should buy us some time on account.
Hihi. Complete. Dziękuję. No kochani, na tym zakończymy ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, to, to oceniajcie. Trzymajcie się, na razie.